Cześć moi drodzy, witajcie. Dzisiaj pierwszy dzień pobytu w Krynicy Zdrój. Pogoda, zobaczcie, trochę burzowo, co chwilę grzmi. O, nawet teraz było słychać. Pewnie w kamerce nie, ale zobaczcie, dużo chmur. Jest ciepło, jest ciepło, ale słychać w oddali burzę. Zobaczcie, jak tu jest, kilka takich domków na wzgórzach. Bardzo przyjemna okolica. Tu jest małe jeziorko. Zobaczcie, małe jeziorko i tam leży pies właścicieli. Duży labrador. Wychodzi słońce co chwilę, ale są też chmury. Zobaczymy, zobaczymy, co będziemy dzisiaj robić. Trzymajcie się, miłego dnia, cześć, pa pa.